Ja mam na imię Gosia i jestem dyplomowaną nauczycielką języka francuskiego. Dyplom z dydaktyki języka francuskiego zrobiłam w Polsce, w Szczecinie oraz w Poznaniu. Tam studiowałam, a w dwa tysiące czternastym roku przyjechałam do Francji i od tego roku mieszkam we Francji. Dotychczas przepracowałam już około dziesięć tysięcy godzin z uczniami, ponad dwanaście lat pracy zawodowej, a około dziesięć lat pracy zawodowej typowo we Francji z Polakami mieszkającymi we Francji. Szkoła językowa, którą stworzyłam, to szkoła, która nastawiona jest na pomoc Polakom, którzy mieszkają w krajach francuskojęzycznych i muszą nauczyć się języka francuskiego w sposób komunikatywny. Z tego też powodu rozwinęłam i dopracowałam metodę praktycznych dialogów, y, która pomaga y, bardzo szybko odblokować język francuski. Wasze potrzeby językowe są specyficzne, musicie nauczyć się języka dobrze, poprawnie, skutecznie i jak najszybciej tylko się da. Stąd właśnie też pomysł na metodę praktycznych dialogów, którą rozwijam już od wielu, wielu lat i którą dopracowuję właściwie od wielu, wielu lat. Pracuję z osobami takimi jak ty, które przyjechały na przykład do Francji, do Belgii, do Luksemburga, do Szwajcarii i z dnia na dzień stanęły przed krępującą sytuacją, jaką jest brak znajomości języka francuskiego. Niektórzy z nich przyjechali do męża, do żony, niektórzy przyjeżdżają tutaj za lepszą pracą, niektórzy przyjeżdżają z powodów kulturowych, bo chcą poznać Francję. Niemniej jednak każdy ma jeden cel: nauczyć się języka francuskiego i komunikować z ludźmi, którzy w tym kraju mieszkają. I myślę, że to jest takie ludzkie, bo przecież wszyscy chcemy rozmawiać z innym człowiekiem, chcemy się z nim dogadywać, a przecież nie zawsze jest to możliwe po polsku czy w języku angielskim, prawda? Pracując we Francji odkryłam i zrozumiałam, że większość szkół języka francuskiego czy większość materiałów dostępnych na rynku tak naprawdę w ogóle nie odpowiadają waszym potrzebom. Już dawno doszłam do wniosku, że prawdopodobnie kiedyś będę musiała napisać książkę do nauki języka francuskiego typowo dla Polaków, ale nim do tego dojdzie, zapraszam Cię na moje kursy. To już to jest i tak dużo bardziej intensywne. Zauważyłam również, że we Francji jest bardzo dużo nauczycieli, samozwańczych nauczycieli, którzy uczą na zasadzie dorobię sobie trochę do wypłaty i jeśli trafiłeś czy trafiłaś na takiego nauczyciela, no to wiedz, że doskonale Cię rozumiem, bo miałam wielu takich uczniów, którzy poszli do kogoś na korepetycje i niestety ta osoba nie przychodziła na czas albo nie miała programu, Tłumaczyła chaotycznie, czy właściwie praktycznie nie tłumaczyła. Niestety takich nauczycieli również jest we Francji bardzo dużo i mam nadzieję, że z takim podejściem jeszcze się nie spotkałeś i się nie spotkasz. To mi dało bardzo dużo do myślenia. Postanowiłam, że znajdę jakąś alternatywę na, na takie zachowania. Stąd pomysł, żeby otworzyć szkołę języka francuskiego typowo dla Polaków mieszkających w krajach francuskojęzycznych. Dałam sobie ambitne zadanie, żeby stawić czoła tym wszelkim ekscesom językowym. Mam nadzieję, że dobrze mi to wychodzi. Na, na tej stronie masz wiele opinii od uczniów, którzy już się u mnie uczyli. Mam nadzieję, że, że te opinie pozwolą Ci zrozumieć lepiej to, co robię i dla kogo to robię. Prowadząc własną szkołę językową, mam możliwość, aby dopasować metodę nauczania do ucznia i tak naprawdę każdego roku przed przystąpieniem do nauki sprawdzam poziom zaawansowania ucznia, sprawdzam, czego chce się nauczyć, analizuję, jaki jest faktyczny poziom każdej grupy, którą prowadzę i tak naprawdę już ostatecznie dopasowuję metodę nauczania do osób, z którymi mam do czynienia. I to jest możliwe właśnie dlatego, że sama prowadzę szkołę i mogę ją prowadzić według najlepszych metod, a nie według metod, które ktoś mi narzuca. Także jeżeli masz ochotę na takie nieszablonowe podejście do nauki, jeżeli chcesz nauczyć się skutecznie, to zapraszam Cię do współpracy ze mną.